Dzień dobry wszystkim raz jeszcze. jtendo, Piotr Szymański. Chciałbym Wam powiedzieć coś więcej, znaczy coś na temat przyszłości sieci I N, czyli sieci inteligentnych. Bardzo Was proszę o zadawanie pytań na czacie. Z tego co wiem, to część pytań będzie mogła być zadana później online, natomiast każde Wasze pytanie naprawdę jest dla mnie nagrodą, w sensie jest interakcją, której ja bardzo potrzebuję, żebyśmy, żebym był, żebym czuł się, że, że, czuł, że, że robię to dobrze. Wprowadzenie. Słuchajcie, jtendo jest taką firmą, która postawiła na, na kilka wartości, na elastyczność. Jesteśmy naprawdę um, firmą, która dostosowuje się do rynku, do trendów, do klienta, do potrzeb klienta. Kreatywność zdecydowanie to jest tak, że od samego początku wyszli, znaczy nasza idea właściwie oparta jest o wychodzenie poza szablony. I ambicja. Każdy, mam wrażenie, że w, znaczy mam wrażenie, że każdy w jtendo powie, że spełnia totalnie ambicje, jeśli chodzi o uczenie się nowych rzeczy, tudzież wykraczanie poza schematy, które do tej pory były, funkcjonowały. Teraz generalnie to od samego początku chcemy być liderem w dostarczaniu usług związanych z bezpieczeństwem środowisk telekomunikacyjnych i dostarczania środowisk otwartych. Otwartych to jest bardzo, bardzo ważne hasło. Otwartych środowisk telekomunikacyjnych, na których realizuje się usługi biznesowe. Nasze rozwiązania też łączą te środowiska telekomunikacyjne, które są dość takie hermetyczne, z internetem. To, to, to było nasze, to było nasze motto od samego początku. Natomiast ja osobiście, prywatnie mam trójkę dzieci, z których się strasznie cieszę. Jedną żonę, wystarczy. I totalnie jestem pasjonatem tenisa i programowania. W obydwu tych obszarach jestem hobbystą, w sensie na pewno nie jestem lepszy, nie jestem wystarczająco dobry, żeby programować profesjonalnie. Jeśli chodzi o tenis, to mam paru partnerów, którzy od czasu do czasu pozwalają mi wygrać, dzięki czemu mam satysfakcję. Dlaczego jtendo? Słuchajcie, jtendo brzmi obco, jeśli chodzi o słowo, tudzież nazwę, natomiast totalnie wywodzimy się z Polski. jtendo założyło trzech, trzy osoby, ja i moich dwóch, dwóch przyjaciół, dwaj przyjaciele.
I jesteśmy totalnie made in Poland, w sensie nie mamy żadnych inwestorów zagranicznych, nie mamy w ogóle inwestorów, po prostu rozwijamy się organicznie i mamy ponad pięćset lat doświadczenia w telekomunikacji. Oczywiście pięćset lat tak sumarycznie, a nie, a nie literalnie, no bo istniejemy od ponad dziesięciu lat, ale ponieważ mamy około pięćdziesięcioosobowy zespół, właściwie ponad sześćdziesięcioosobowy, to jak to zsumować, to naprawdę jest ponad pięćset lat doświadczenia w telekomunikacji. I bardzo się cieszymy z tego powodu. Jeśli chodzi o liderów jtendo, to wiecie co, mamy taki zespół, który jest strasznie doświadczony z jednej strony, a z drugiej strony bardzo dedykowany do, dla klientów. To są liderzy, którzy prowadzą technologicznie i technicznie jtendo. I tutaj jest dwóch moich partnerów, którzy, którzy pełnią funkcje techniczne, a ja prowadzę sprzedaż, natomiast mam jeszcze dwóch kolegów, którzy, których przedstawię później, którzy uzupełniają tą sprzedaż w sposób bardzo dobry. Wiedza, wiecie co, od samego początku wiedza, my jesteśmy inżynierami jakby genetycznymi, w sensie wszyscy pracujący w jtendo są po prostu inżynierami. Ja też bym chciał się szczycić tym, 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 tym imieniem, tym, tą nazwą inżynier. Nieszablonowe myślenie, zdecydowanie próbujemy rozwiązywać problemy w sposób trochę inny niż inni i dlatego jesteśmy troszeczkę bardziej elastyczni niż inni i staramy się być, roz, rozwiązywać problemy i dostarczyć rozwiązania, które są lepsze niż, niż dostarczają inni. Mamy bardzo dobry zespół, młodszy niż ja, szczerze mówiąc, średnia jest zdecydowanie młodsza niż ja. Natomiast jest to doświadczony zespół, który od dziesięciu lat dostarcza rozwiązania w obszarze telekomunikacji. I to, co bym chciał bardzo podkreślić, prosiłem Was o pytania na czacie. My jesteśmy łatwi w komunikacji. Ja bym bardzo chciał, żebyście dzwonili do nas, pisali do nas z pytaniami, nawet takimi pytaniami technicznymi, czy, czy mieliśmy doświadczenia z pewnymi rzeczami, czy mamy pomysł, jak rozwiązać jakiś problem, bo to jest coś, co nas uskrzydla tak naprawdę, w sensie komunikacja z klientem. Teraz rzeczywiście jtendo, w sensie nawet sama nazwa sugeruje, że fokusowaliśmy się na rynkach zagranicznych. Poniekąd jest to prawda. Działamy na rynku polskim, natomiast dostarczaliśmy usługi i rozwiązania w ponad dwudziestu krajach do tej pory. Jest, jest sporo serwerów, na których działają nasze rozwiązania, jest, mamy pewne rozwiązania z, z, związane z media serwerami, dość duże.
Nasza największa platforma I N-owa obsługuje ponad dziewięć tysięcy kapsów. To takie techniczne już informacje. Jeśli chodzi o taką totalną liczbę call attempts per second obsługiwaną przez naszą platformę, to jest, to jest znacznie powyżej stu tysięcy. No i obsługujemy ponad siedemdziesiąt milionów abonentów. Znaczy, gdyby nasze platformy tak jutro przestały działać, czego naprawdę sobie nie życzę ani nikomu innemu, to siedemdziesiąt milionów abonentów właściwie chyba przestałoby mieć możliwość dzwonienia, bo jesteśmy elementami aktywnymi w tym łańcuchu funkcji telekomunikacyjnych. Teraz, jeśli chodzi o zakres, zakres usług jtendo, no to tak bardzo krótko, jest pełny. To znaczy my robimy od analizy tam specyfikacji funkcjonalnej, niefunkcjonalnej, przez oprogramowanie, hardware, wirtualne środowiska, integrację, testowanie, aż do wsparcia produkcyjnego w reżimie telco i pewnie większość z Was wie, co to jest reżim telco. Reżim telco to jest tak, że ma to działać cały czas i że tam, nie wiem, dziesięć minut w roku może nie działać, ale tego nikt nie chce testować. W sensie te dziesięć minut to są takie okna serwisowe, których, które obsługujemy tak, żeby nie były one widoczne dla klientów waszych i, i naszych sieci. Obszary działania są cztery, takie główne. Sieci inteligentne, o których to jest fokus dzisiejszej prezentacji. To są komponenty sieci mobilnych i to są, to są takie korowe, korowe komponenty sieci mobilnych, które przetwarzają S S siedem, G T P, S I P, Diameter. To jest bezpieczeństwo sieci telekomunikacyjnych. Tutaj mamy pewne produkty, które są związane z firewallowaniem sieci mobilnych, to znaczy firewallowaniem aplikac-, na warstwie aplikacyjnej sieci S S siedem, sieci Diameter, znaczy komunikacji Diameter, S I P i G T P. To są roz-, rozwiązania pochodne i to są usługi cyberbezpieczeństwa, począwszy od, i, i tutaj jesteśmy bardzo silni, to znaczy testujemy, w sensie dostarczamy usługi cyberbezpieczeństwa zarówno dla takich rozwiązań webowych typu, nie wiem, portale operatorów. My rozumiemy, jakie są podatności portali operatorów, bo testowaliśmy ich wiele. Aplikacje mobilne to, to są set-top boxy, w sensie hardware związany z, z telekomunikacją, jak też G S M i Wi-Fi, dostarczamy S I E M-y i threat hunting jako część usług. Natomiast dzisiaj się skupimy na G I N, na, na, na sieciach inteligentnych, czym, czymś, co nazwaliśmy J I N, czyli jtendo I N.
Tak, żeby Wam mniej więcej jeszcze powiedzieć, jaką skalę gdzieś tam adresowaliśmy. To jest jakby pięć przykładów takiej większej skali, bo też adresowaliśmy mniejsze skale. To wdrożyliśmy platformę prepaidową na przykład dla dwunastu milionów abonentów w Polsce, u jednego z polskich operatorów telefonii komórkowej. Wdrożyliśmy firewall dla S S siedem i dla Diametra w Polsce, ale nie tylko w Polsce, bo wdrożyliśmy go też w Azji, w Amery-, w Afryce Północnej, dla dość dużych ilości transakcji na sekundę. Zrobiliśmy integrację aplikacji I N-owych z nowymi technologiami typu VoLTE, Wi-Fi. Robiliśmy testy i robimy ciągle testy bezpieczeństwa dla dużych grup operatorskich w, w bardzo wielu krajach. I to są testy webowe, w sensie F Q D N, to są testy S S siedem, to są testy Diametra, G T P, S I P A, to są testy hardware'u typu tam I P T V i paru innych jakby boxów, to są testy VoLTE. No i generalnie też wdraża-, wdrożyliśmy Web Service Gateway w dość dużym, o dość dużej pojemności, czyli platformę, która eksponuje um, Boże, możliwości sieci do internetu. I to jest bardzo, bardzo ważny punkt dzisiaj dla nas, bo dzisiaj będę mówił o tym, jak wyeksponować możliwości sieci do internetu. I to jest przyszłość sieci inteligentnych. I to jest tak, że sieci inteligentne, czyli te I N-y, bo będę pewnie mówił skrótem, mają swoją historię. One generalnie były kiedyś wymyślone po to, żeby nie implementować pewnej logiki na centralach, tylko raczej poza centralą. I to jest ten, ten, ta logika S S P, S C P, S M P, w sensie część na centrali, część na S C P, część na S M P, czyli takiej bazy, w takiej bazie danych platformy I N-owej. I na samym początku to wszystko było zrobione po to, żeby obsłużyć w pewien specyficzny sposób połączenia premium rate, czyli te zero siedemset, czy połączenia takie darmowe zero osiemset, czy, czy teległosowanie. I, i to jest jakby taka historia I N-ów. Natomiast i teraz historycznie one były implementowane jako takie kominy. I pewnie część z Was ma takie implementacje u siebie w sieci platform, które są takie dość niemodyfikowalne, a na pewno a na pewno trudno modyfikowalne, czyli są takimi kominami, które sięgają do sieci korowej, do sieci sygnalizacyjnej i takie monolity, jakbyście chcieli coś tam zmienić, to jest to gigantyczny problem. I to jest trochę tak, że my proponujemy nowe rozwiązanie, od, od wielu lat zresztą proponujemy nowe rozwiązanie, które już nie jest kominowe, tylko takie bardziej horyzontalne. I to jest dokładnie to, co chciałbym dzisiaj opisać, bo te stare rozwiązania opierały się o to, że jakby w jednym kominie, w jednym procesie, czy na jednej platformie, platformie takiej hermetycznej, zawierały się zarówno komponenty, które komunikowały się z siecią, jak też komponenty, które realizowały logikę biznesową. Czy to będzie, nie wiem, zero siedemset, zero osiemset televoting, czy, czy, czy blokowanie może na przykład premium rate'ów, czy charge'owanie za S M S-ów, za S M S-y, czy, czy voice. Ja zakładam że swoją drogą, że, że, że większość z, z moich słuchaczy jest, pochodzi z sieci um, może fiksowych, w sensie stacjonarnych e, lub też broadbandowych. E, więc stary, stare podejście to było takie, żeby na jednej, na pewnych serwerach, w takim raku umieścić wszystkie funkcje, które e, obsługują e, funkcjonalność związaną z pewną usługą. To, co chciałbym dzisiaj opisać i, i zaproponować jako architektura, bo jako produkt również, ale bardziej jako koncepcja, bardziej jako mindset, to jest rozdzielenie przede wszystkim takich funkcji dostępowych do sieci od logiki biznesowej. I to jest to, jest to, co widać po tej prawej stronie, czyli rozdzielenie takiej warstwy gatewaya, którą ja nazwałem Service Capability Feature, od warstwy biznesowej, od warstwy logiki biznesowej usługi, którą nazwałem, znaczy która jest oparta o Service Logic Execution Environment. I teraz ja sobie tak mogę nazywać, oczywiście to nie jest tak, że to ja to wymyśliłem, bo było wiele podejść do tego i ja między innymi moją pracę inżynierską pisałem z O S I Parley, z takiego standardu. Mam nadzieję, że część z Was to gdzieś spotkało się z tym. I, i to jest trochę tak pokłosie pewnych idei, które się od dawna już tworzyły, że bardzo warto rozdzielić warstwę gatewaya od warstwy logiki biznesowej aplikacji, bo to pozwala na bardzo duże, znaczy to pozwala na rozproszenie tego, na dystrybucję tego w zupełnie nowy sposób, tak jak w starych I N-ach to musiał być, to musiała być szafa, która przetwarza wszystko, tak w, w nowym podejściu to są, to jest, to są komponenty środowiska, którym zarządzają operatorzy, wybierają komponenty operatorzy i realizują to w sposób taki, który umożliwia im rozwój taki step by step, w sensie taki krok po kroku, niekoniecznie wsadzając tam jakieś bardzo duże instalacje do, do środowiska. Teraz idąc krok dalej, jeśli wyobrazimy sobie, że oddzielamy logikę biznesową od tej warstwy dostępu do sieci, u, to w ogóle chciałem ostrzec, że tu będzie technicznie, więc mam nadzieję, że nie wszyscy zaśniecie. Um, idąc krok dalej, um, um, warstwa gatewayowa, czyli warstwa, która udostępnia pewne usługi dla logiki aplikacji, może być bardzo mocno poszatkowana na wiele części, co jest dla operatorów generalnie korzystne o tyle, że zapobiega czegoś takiego jak vendor lock-in, w sensie nie, nie ma konieczności opierania się na jednym dostawcy, żeby realizować pewne funkcje biznesowe. Można te funkcje biznesowe, czyli tą logikę aplikacyjną, oprzeć na dostawcy gatewayów, na dostawcach gatewayów do różnych części sieci. Jeśli, nie wiem, jeśli jest jakiś dostawca, który dobrze, dobrze rozumie i umie S S siedem, czyli I S A P, I N A P, C A P, M A P i parę innych protokołów, to fajnie, no to weźmy sobie od niego komponenty, które on dobrze rozumie. Jest, jeśli jest jakiś inny dostawca, który lepiej czy dobrze rozumie um, um, funkcje związane z przy, przypisywaniem numerów I P i tak dalej, no to weźmy sobie pewne funkcje typu, um, typu terminal capabilities czy, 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 czy user status od in, innego dostawcy, który lepiej się odnajduje w tym środowisku, a weźmy sobie aplikację um, typu, um, no tu jest na przykład S M S Charging Application albo Voice Charging Application od, od trzeciego dostawcy, który dobrze rozumie środowisko B S S i potrafi się skomunikować poprzez web serwisy standardowe, zaznaczam, bo tutaj nie powiedziałem, ale znaczy nie wspomniałem o tym, że to A P I pomiędzy warstwą dostępową do sieci a warstwą logiki aplikacyjnej jest idealnie, żeby to oprzeć o standardowe A P I oparte o O M A i o One A P I. Więc jakby rozdzielenie tych dwóch warstw daje niesamowite możliwości, jeśli chodzi o zarządzanie środowiskiem usługowym u operatora. I teraz oczywiście środowisko działania aplikacji, czyli Web Service Gateway, jest dość złożone, bo, bo, bo to, to jest, to jest taka część, która eksponuje wszystkie możliwości sieci do logiki aplikacji biznesowej. I to jest dość złożona warstwa. Tam tutaj można opisać bardzo wiele takich pojedynczych komponentów, które się na to składają. Ten obrazek generalnie przedstawia część z nich, w szczególności część, która jest odpowiednia dla środowisk mobilnych, natomiast dla środowisk stacjonarnych, dla środowisk broadbandowych też tego typu komponenty funkcjonują. I, i z drugiej strony to jest środowisko działania aplikacji, bo teraz jeśli sobie wyobrazimy, że aplikacje są są, są, są osadzane na, na web serwisach, w sensie te, te aplikacje korzystają z web serwisów, które są wystawiane przez gateway, no to te aplikacje powinny być osadzone po prostu na jakimś web serwerze. I te web serwery powinny mieć pewną część wspólną, tak w środowisku, bo nie ma sensu, żeby generowanie C D R-ów było różne dla różnych aplikacji. Nie ma sensu, żeby komunikacja S N M P była różna dla różnych aplikacji, więc jest część wspólna, taki, taki, taka, taki poziom, żeby nie odkrywać koła na nowo z każdą aplikacją czy z każdym dostawcą de facto, bo to w żaden sposób nie aplikuje się do, to jest właściwie możliwość tego, żeby operator uniknął tego vendor lock-in. Więc jest pewna część wspólna logiki aplikacji, które, która powinna być implementowana, żeby uniknąć, znaczy żeby zarządzać środowiskiem w sposób spójny i żeby uniknąć właśnie tego vendor lock-in. Teraz oddzielenie logiki biznesowej od, od takiej części dostępowej do sieci powoduje, że w zasadzie dostaje się możliwość za darmo, możliwość migracji do, do clouda, gdzie te funkcje gatewayowe są w zasadzie tymi mikroserwisami, no bo Te, te, te funkcje gatewayowe są mikroserwisami, one mogą być dystrybuowane w bardzo różny sposób. Teraz oczywiście łyżka dziegciu polega na tym, że tam, gdzie jest S S siedem, tam, gdzie jest instancjonowanie stosu S S siedem, no tam skalowanie, w sensie e, powoływanie nowych instancji nie jest takie trywialne, bo często platformy sieciowe wymagają pewnego provisioningu, zanim się powoła do, do życia nowy, nową instancję stosu. I totalnie to rozumiemy i się z tym zgadzamy. Natomiast dla wielu protokołów um, takie rozszerzanie i skalowanie horyzontalne jest możliwe. Więc jeśli założymy takie podejście, um, gdzie jest gateway i logika aplikacyjna, która działa na gatewayu poprzez web serwisy, no to jakby ten gateway staje się zestawem mikroserwisów, który rzeczywiście jest wykorzystywany przez logikę aplikacyjną. No a z drugiej strony logika aplikacyjna to jest właściwie taka zwirtualizowana, zwirtualizowane środowisko wykonywania aplikacji, logiki aplikacji, czyli takie S L E, Service Logic Execution Environment, gdzie, które znowu daje się skalować w podobny sposób, jak dają się skalować te Network Fun- N F V czy V N F, czyli Virtual, Virtualized Network Functions, prawda? To, do czego telekomunikacja gdzieś dąży. I na tym polega trochę przyszłość tych sieci I N-owych, że um, to jest dokładnie, to są, to są fundamenty e, możliwości, które trzeba zaadoptować, żeby, żeby móc wirtualizować funkcje i umieszczać je w, w nowoczesnych tele, środowiskach telekomunikacyjnych. Teraz jeśli chodzi o kompletne rozwiązanie, to, to to jest dość skomplikowany rysunek, ale u dołu widzimy warstwę gatewaya, w sensie różne komponenty, które wystawiają różne funkcjonalności czy funkcje sieci, czy to będzie terminal location. I terminal location to w, w telefonii komórkowej to może być, to mogą być współrzędne geograficzne komórki, powiedzmy, ale z drugiej strony w telefonii stacjonarnej to jest, to jest też dość dobry adres, to jest adres abonenta, czyli też można to zamienić na współrzędne geograficzne. To jest terminal status, czy on jest busy, czy to jest, czy, czy jest available, czy jest not available i to działa tak samo w telefonii komórkowej, jak i w stacjonarnej.
To są różne funkcjonalności związane z obciążaniem abonenta, to znaczy z dostępem do jego systemu billingowego. I to jest mnóstwo funkcji, które są wyniesione jakby do web serwisów, do bardzo spójnej warstwy web serwisów, zgodnej ze standardem O M A One A P I, aplikowalnej zarówno dla telefonii mobilnej, stacjonarnej, jak i dla, dla sieci broadbandowych, powiedzmy, tak w cudzysłowie. To jest ten Service Logic Execution Environment, czyli środowisko wykonywania aplikacji mobilnych, ale też dla ludzi z utrzymania to jest środowisko, gdzie to jest w ogóle dla mnie clue całego tematu, bo to całe środowisko musi być utrzymywalne i żeby było utrzymywalne, to musi być jakieś zarządzanie tym środowiskiem, jakieś, fajnie było, gdyby było spójny sposób przeglądania logów, spójny sposób raportowania, trace'owania, fault monitoring, to, to jest jakby w sensie monitorowanie błędów, a to wszystko w naszym wydaniu jest oparte o Elastica, o, o E L K, czyli Elasticsearch Kibana Logstash, ten, ten stos, który umożliwia generowanie różnych statystyk i informacji o środowisku, aplikacjach, ruchu i tego typu podobnym. Teraz tak troszeczkę zacząłem mówić o ofercie jtendo i oferta jtendo właśnie obejmuje to środowisko, tylko to jest tak. Nasza idea nie jest opatentowana. Każdy może realizować tą ideę, jeśli uzna ją za słuszną. Operatorzy mogą zdecydowanie posługiwać się tą ideą, żeby sterować własnym środowiskiem, żeby zarządzić własnym środowiskiem i kierować je w, w, w kierunku, który uważają za słuszny. My chętnie dostarczymy komponenty tego środowiska lub całe środowisko, ale generalnie komponenty tego środowiska, bo oczywiście, tak jak mówiłem na początku, mamy sporo doświadczeń i sporo wdrożeń w obszarze telekomunikacji. Więc to, co my oferujemy, to oczywiście kompletne środowisko i jego komponenty. To jest środowisko oparte o standardy. To jest środowisko, które jest generalnie rozwijane, czyli oferujemy zdecydowanie wsparcie dla wirtualizacji i tej takiej cloudyfikacji, bo to takie angielskie słowo, nie lubię go, ale nie znam polskiego dobrego.
Opieramy się na One, One, przepraszam, O M A One A P I, jeśli chodzi o, o standardy, i zdecydowanie łatwo jest nam zintegrować się z nowymi interfejsami czy protokołami w naszym środowisku. Wspieramy to i oferujemy różne warianty wsparcia. Zdecydowanie oferujemy otwarte platformy, to znaczy platformy, w których mogą dostarczać również firmy trzecie, a my przejmujemy wsparcie tych, tych aplikacji lub też współpracujemy z tymi firmami, żeby tą współpracę, żeby to, to wsparcie dostarczyć. No i szczerze mówiąc, uważam, że jakość zespołu R and D i wdrożeniowego jtendo jest kluczowym punktem, dla którego warto z nami współpracować. To jest jedna w ogóle z rzeczy, którą, którą powinienem wspomnieć na samym początku. My potrzebujemy was. Potrzebujemy was, to znaczy operatorów, którzy mnie słuchają w tej chwili. Bardzo chciałbym, żebyście się z nami skontaktowali, bo zdecydowanie chcemy współpracować z operatorami na rynku polskim i potrzebujemy partnerów, czyli dostawców, którzy mnie słuchają, bo wydaje mi się, że też chętnie, pod, znaczy jestem przekonany, że chętnie podejmiemy współpracę, żeby rozszerzyć waszą i naszą ofertę. I prawie że przedostatni slajd to są przykłady usług, które do tej pory dostarczyliśmy i które mamy, jakby oferujemy jako produkty. To są, to jest prepaid, to jest obsługa abonentów z zerowym stanem konta, to są V P N-y, tam multi M S I S D N, czyli wiele kart SIM dla jednego numeru, wiele kart, wiele M S I S D N-ów na jednej karcie, to jest wirtualny P B X, to jest, to są mostki konferencyjne, to jest siedemsetki, osiemsetki i wiele, wiele innych usług. Jest ponad czterdzieści usług I N-owych, które obserwuje, które oferujemy, plus um, usługi związane z security i, i tym podobnym. I totalnie os-, ostatni slajd. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Piotr Szymański, prowadzę firmę jtendo, natomiast mam wspaniałych dwóch kolegów, Czarka Murawskiego i Kubę Kubiaka. Świat jest mały, pewnie większość z nas, przepraszam, większość z Was nas jakoś tam kojarzy, mam nadzieję. Natomiast bardzo Was proszę, jeśli tylko coś do Was przemówiło, to skontaktujcie się z, na, z nami i bardzo, bardzo chętnie porozmawialibyśmy tak po prostu o życiu, o przyszłości, o telekomunikacji i o współpracy. To już oddaję głos do studia. Dziękuję bardzo.